Cześć kochani, jest piątek 13, obudziłam się dzisiaj chora i nagrałam dla Was rano car vloga, ale okazało się, że nie włączyłam przycisku nagrywanie, tym samym nagrałam film, który nie istnieje, <laughs> więc de facto go nie nagrałam. Ale nie poddam się, słuchajcie, nie dam się, bo dzisiaj Piotrek ma urodziny. Piotrek urodził się 13 lutego w tym roku, akurat jego święto przypada właśnie w piątek, tak niefortunnie, i zapraszam Was na małego vloga i ten vlog jest całkowicie dedykowany właśnie Piotrkowi. Pokażę Wam tort, który dla niego zamówiłam u Tedekera i mam nadzieję, że prezent zostanie do dzisiaj przysłany, bo kupiłam jego prezent przez internet, więc też jestem totalnie po prostu w wielkim spięciu, żeby ten prezent dotarł. Mam nadzieję, że wszystko się uda, więc pojedziecie ze mną po tort i ja też złożę życzenia Piotrkowi. Mam nadzieję, że tym filmem sprawię mu bardzo miłą niespodziankę. Jeżeli macie ochotę przyłączyć się do życzeń, to bardzo Was serdecznie zapraszam do pisania życzeń dla Piotrka pod filmem, bo wielu z Was zna Piotrka z kilku moich filmów, więc może też będziecie mieli ochotę mu czegoś dobrego pożyczyć. Słuchajcie, wracam do roboty i widzimy się później. Wpadłam na genialny pomysł pewnej konspiracji, która właśnie jest w toku. I de facto ten vlog jest niespodzianką dla Piotra. Piotrek ogląda wszystkie moje filmy, więc nie ma w ogóle ryzyka, że ten film gdzieś tam pominie czy zaginie w czeluściach internetu. Tak więc mam nadzieję, moi drodzy widzowie, że z przyjemnością weźmiecie udział ze mną w tej małej urodzinowej konspiracji. I spotkamy się teraz z Piotra znajomymi, bo szykujemy pewną, jak to nazwać, spisek generalnie. Na końcu tego filmu będzie rozwiązanie zagadki pod tytułem Co teraz robimy, więc zostańcie z nami. Słuchajcie, konspiracja trochę nam nie wyszła, bo zupełnie przypadkowo Piotrek pojawił się w okolicy i spotkał się z Maćkiem, z którym żeśmy tutaj trochę uknuli. Więc ja musiałam trochę nakłamać, że jestem w sklepie i uciekam. Słuchajcie, Piotrek to jest taki facet, przed którym ja nigdy niczego nie mogę ukryć. On zawsze wszystko wie i wszystkiego się domyśli. O, to i on! <laughs> Piotrek, dla którego nagrywam tego vloga, siedzi tu za mną w samochodzie i powiem wam, że <laughs> Piotrek jest mistrzem niszczenia niespodzianek, bo niewiele brakowało, a wydałoby się, jakim cudem Piotrek zupełnie przypadkowo spotkał w centrum kolegę Maćka i ja w tym samym czasie byłam zaledwie kilka metrów dalej, ale na szczęście okazało się, że jego czujnik kłamstw, a jest on, uwierzcie mi, u niego bardzo silny, został jakoś urodzinowo wyłączony i Piotrek niczego się nie domyśla i w ogóle opowiadał z taką pasją: słuchaj, ale jaja, przyjechałem tutaj do banku, a tutaj samochód Maćka stoi, w ogóle co on tutaj robił? A ja oczywiście nie wiem, co on tutaj robił. No tak więc tam siedzi ten delikwent, trochę mi zepsuł moje szyki i <laughs> teraz pojedziemy razem po tort. On i tak wie, że ja tort dla niego zamówiłam, więc wie, że jest tort, ale oczywiście zrobię wszystko, żeby nie zajrzał do pudełka <laughs> przed godziną 0. I jako że jest piątek 13 i dużo rzeczy dzisiaj idzie nie po mojej myśli, To też nie dotarł do mnie prezent dla Piotrka, który zamówiłam przez Allegro, bo okazało się, że nastąpił jakiś błąd przy płatności między Allegro a bankiem i pieniądze zostały w banku, po prostu jakaś masakra. Ale ja się z tego śmieję i jakoś to Piotrkowi wynagrodzę, a prezent dostanie po prostu w późniejszym czasie. Tak więc ja idę Oliwię odebrać z przedszkola i moi drodzy widzowie, mój kochany Piotrku, dla którego ten film, powtarzam, nagrywam. Później niedługo już zbliżamy się do godziny 0 i do puenty tego całego filmu. Nie mogło być inaczej również w przypadku tortu. Musiałam odczuć, że dzisiaj jest piątek 13. Mianowicie tort miał być mały i czarny, a jest <laughs> duży i biały. Słuchajcie, jak pojechałam odebrać ten tort i go zobaczyłam, to nie wierzyłam własnym oczom i pomyślałam sobie, że po prostu to jest jakiś znak, że tradycji musi stać się zadość i żeby tam trochę rozweselić nasze humory, to i tutaj musiała nastąpić gruba niespodzianka. Tak więc to jest torcik Rambo 31. Ja już wbiłam w niego śmieszne świeczki, kupiłam takie zarąbiste świeczki dla Petera. 31, kurde, przecież on ma 18, to jest jakaś pomyłka. Tak więc tort wygląda tak, słuchajcie, i przechodzimy do meritum.
Cześć Piotrek, wszystkiego najlepszego.
Siema Piotrek, co ci mogę życzyć z okazji twoich urodzin? No na pewno zdrowia, dużo szczęścia i wiecznego uśmiechu, nie? Abyś się nie zmieniał, żebyś zawsze był takim Piotrkiem, jak jesteś, nie? Trzymaj się.
Dzień dobry. Witamy Cię, Piotrze, w tym wyjątkowym dla Ciebie dniu.
Dokładnie. W piątek 13. Jesteśmy w drodze do Warszawy. W związku z powyższym, że nie jesteśmy w Gdańsku, nie możemy Ci osobiście złożyć życzeń, dlatego razem całą rodziną składamy Ci...
A żeby sobie nie myślał, na Facebooku też Ci wyślemy.
Tak, już mu wysłałem.
Bo bez Facebooka się nie liczą.
Tak, życzymy Ci tak. Po pierwsze, dużo szczęścia, Madzia.
Miłości.
Dzieci, dużo dzieci życzymy.
Radości.
Większego bicepsu i klatki piersiowej.
To jest raczej niemożliwe.
I wszystkiego najlepszego.
Jeszcze worka pieniędzy.
Tak, pieniądze.
I nowego samochodu.
Tak. I coś jeszcze? To chyba wszystko. A buzi dostaniesz od nas w Gdańsku, jak wrócimy w niedzielę.
8 lat badań klinicznych i 14 tysięcy badanych, aby udowodnić, że świat bez próchnicy może istnieć. Ludzie nie zmienili swojej diety.
Cudownie. Siema Piotrek, w dniu twojego święta życzę ci, czego by ci tu życzyć? Stary, ty wszystko masz. Ale chciałbym ci życzyć szczęścia, przyjaciół niezmarszczonych jak on. No i całego jeszcze. Kochanej żony przyszłej.
A teraz zmykam do pracy. Nara.
Wszystkiego najlepszego, kochanie. Życzę Ci, żebyś zawsze był pełen energii, radości, roześmiany, bo takiego uwielbiam Cię najbardziej. Żebyś zawsze miał w sobie tego małego chłopca, żebyś zawsze był takim totalnym jajcarzem wyluzowanym i żeby już tylko dobrzy ludzie Ciebie i nas otaczali, żebyś czerpał wielką satysfakcję ze swojej pracy, żebyś odczuwał wielką satysfakcję z tego, że jesteś tatą, że jesteś moim partnerem, żeby nasza radość dawała, żeby nasza rodzina dawała Ci wielką radość. Tak więc tyle. Mam nadzieję, że ta mała, spontaniczna niespodzianka w postaci tego vloga Ci się spodoba. Twoi znajomi, przyjaciele spisali się na medal. Ja nie zbierałam już więcej życzeń, bo chciałam, żeby ten film trafił do sieci jak najszybciej i żebyś się o nim po prostu dowiedział przed północą, <laughs> czyli po prostu w dniu Twoich urodzin. Nagrywam go na świeżo, bo myślę, że właśnie dzięki temu będzie miał wysoką, taką fajną wartość. I kochanie, niewiele brakowało, abyś mi zepsuł moje wszystkie plany przez to, że pojawiłeś się w okolicach Madisona, gdzie akurat spotkałam się z Maćkiem i z Maćkiem zrzucaliśmy jego życzenia na kompa, którego zupełnie przypadkowo miała przy sobie jego dziewczyna, którą pozdrawiam, bo uratowała nam po prostu tyłeczki. Po prostu no, akcja była niesamowita i piątek 13 jest dla mnie dzisiaj wyjątkowo odczuwalny, jak chyba nigdy w moim życiu tyle rzeczy nie szło po mojej myśli, że masakra. No ale w końcu udało się ten filmik zgrać. I tyle, twoi znajomi naprawdę ekstra się spisali. Wszystkim dziękuję. I tyle, wszystkiego najlepszego. Ja biorę się za obrobienie tego filmu, a wieczorem będziemy świętować, będziemy jeść tort i będziemy tutaj świętować podczas prywatki w małym gronie, więc to wszystko, kochani. Mam nadzieję, że Piotrkowi spodobają się prezenty. Jeden dostanie z opóźnieniem. I tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!